Wpadam z szybkim, krótkim i konkretnym przekazem. Koniecznie zagrajcie w to demo, koniecznie dodajcie tę grę do listy swoich życzeń na Steamie i kiedy ta gra zostanie wydana w przyszłym roku, zapewne, mam nadzieję, to koniecznie w nią zagrajcie w pełnej wersji, bo szykuje się naprawdę coś absolutnie przepysznego. Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Ryszard Chojnowski, gram w gry od stu, może nie stu lat, ale prawie pięćdziesięciu lat. I trafiłem właśnie na demo takiego tytułu, który po prostu spowodował pojawienie się wielkiego uśmiechu na mojej twarzy. Ale na, zanim wszystko bardziej dokładnie opiszę, najpierw nakreślę może tło. Wyobraźcie sobie, że... No nie, to trudno sobie wyobrazić, że jesteście tacy starzy jak ja, ale <laughs> wyobraźcie sobie, że graliście w gry fabularne na początku lat dziewięćdziesiątych, wiecie, takie prawdziwe gry fabularne z mistrzem gry, który opisuje całą akcję, z kartami postaci, z mapą, którą sobie rysujecie na waszych kajecikach, czy, te w, czy też w waszych kajecikach, z modułem przygody, który mistrz gry trzyma gdzieś na uboczu i przegląda, nie zdradzając wam niczego z tego modułu, by opowiedzieć wam historię i przeprowadzić was przez kampanię. I gra, o której teraz mówię, to jest dokładnie, prawie dokładnie takie przeżycie, jakbyście się cofnęli hen hen w przeszłość, albo jeśli gracie w gry fabularne teraz, to tak jakbyście weszli w ten świat, a jeśli nie gracie w gry fabularne, to tak jakbyście zagrali w gry fabularne z mistrzem gry. Gra nazywa się The Secret of Weepstone i demo jest dostępne właśnie na Steamie. Secret of Weepstone, czyli tajemnica Weepstone, to jest nazwa osady, czyli Jęczy Kamienia. Tajemnica Jęczy Kamienia. Załóżmy, że ta gra będzie zlokalizowana na język polski. Na razie jest tylko po angielsku niestety, ale załóżmy, że będzie zlokalizowana kiedyś po polsku. No i mamy tutaj właśnie tytułowe miasteczko, w którym jest, um, źle się dzieje, powiedzmy, i w miejscowej karczmie wybieramy bohaterów. Jak to zwykle bywa, ruszamy na przygodę. W tym wypadku przygodą jest zbadanie twierdzy Weepstone, w której dzieją się złe, złe rzeczy. I wydaje się, że to brzmi jak najbardziej taki standardowy opis misji fabularnej w najbardziej standardowym er pe gie. Niby tak, niby tak, ale tutaj mamy taką oprawę, że zrywa beret po prostu lub zrywa kask z głowy, bo wyobraźcie sobie, że ten wasz mistrz gry, który prowadził przed laty przygody, jest bardzo uzdolnionym grafikiem. Pięknie rysuje piórkiem i, nie wiem, jeszcze węglem poprawia i, i świetnie się ta grafika monochromatyczna, czarno-biała prezentuje na jego obrazkach. I on pokazuje wam te obrazki, jednocześnie opisując historię. I wyobraźcie teraz sobie, że nagle te jego obrazki wchłaniają was do środka i stoicie teraz w tym świecie stworzonym z czarno-białych grafik i słyszycie głos mistrza gry, który opisuje to, co się dzieje i możecie się poruszać z perspektywy pierwszej osoby, najpierw wybrawszy sobie członków ekipy, którą wyruszycie do tego zamku Whipstone, by zbadać jego tajemnicę.
One can only assume the formidable visage on this statue is Raan himself.
I to wygląda po prostu oszałamiająco. Grafika jest monochromatyczna, ale to nie zmienia faktu, że prezentuje się absolutnie, absolutnie przepysznie.
There seems to be something missing from the...
I każde miejsce, do którego podejdziecie, jest dodatkowo opisane głosem mistrza gry. I kiedy dochodzi na przykład do jakiegoś miejsca, w którym możecie wejść w interakcję z przedmiotem, macie takie wybory, jakby wam mistrz gry je pokazywał i często brane są pod uwagę dość nieoczywiste sytuacje także, co też jest piękne.
One can only assume. The scepter snapped.
Przede wszystkim atmosfera tego produktu, atmosfera tego dema przenosi w czasie. Osoby takie jak ja, pamiętające jak te moduły przygodowe wyglądały, jak te kampanie kiedyś wyglądały, po prostu pewnie poczują się jak, jakby cofnęły się te trzydzieści, a może nawet i czterdzieści lat i, i po raz pierwszy zagrały w grę fabularną, po prostu wrażenie jest fenomenalne. Fenomenalne. Zaczynamy postaciami na zerowym poziomie, czyli postaciami, które jeszcze nic nie potrafią i w tym do-, demie niewiele więcej się nauczą, ale będą mogły przeżyć parę pierwszych przygód, przemierzając korytarze twierdzy, zdobywając doświadczenie, odkrywając tajne przejścia, odkrywając tajemnice początkowe tejże twierdzy opuszczonej, znajdując bohaterów niezależnych, wchodząc z nimi w interakcję, walcząc z przeciwnikami.
This door is wedged shut by the dead.
I walka, walka jest zrobiona tak, jakbyśmy grali, no powiedzmy w A D and D drugiej edycji, może jeszcze bez tego współczynnika Thaco to hit armor class zero, czy też po polsku spoko, ale bardzo prosta jest walka, która polega na tym, że kiedy dojdzie do starcia, widzimy naszych przeciwników ślicznie narysowanych i pięknie, tak bardzo dystyngowany sposób animowanych i wyko-, wykonujemy najpierw rzut na inicjatywę.
A foul. The sound of small hooves disturbed the quiet of the room as small figures burst forth from the haphazard barricade. They brandished crude weapons and seemed particularly intent on defending their hideout.
Klasycznie ten, kto ma wyższą inicjatywę, ten zaczyna, czyli miejmy nadzieję, że to my zaczynamy. Wchodzimy do walki, rzucamy kością dwudziestką, im wyższa wartość, tym większa szansa na przebicie pancerza, czy też przebicie klasy pancerza przeciwnika. Później rzucamy na obrażenia, no i tak się toczy walka, że najpierw my wykonujemy akcję, później przeciwnicy. I to bardzo <laughs> przypomina mi te walki, które toczyliśmy oj lata, lata temu, kiedy graliśmy w A D and D, a jeszcze w tym samym czasie mniej więcej w Warhammera, w Licz Mistrza na przykład, świetna kampania, bardzo polecam, jeśli ktoś ma okazję sprawdzić. No i to otoczenie czarno-białe, pięknie pokazane, głos mistrza gry, przywiązanie wielkie do szczegółów, świetnie pokazana mapa tego, tej kampanii, świetnie pokazane karty, karty postaci, no przecudownie wyglądające. To wszystko wchłania nas w ten świat. Ja poczułem się po prostu, jakbym miał znowu te dwadzieścia lat A może nie, osiemnaście, no dwadzieścia, dwadzieścia lat. I poczułem się jak sztubak, który ma znowu nieograniczony czas i może z kumplami przemierzać podziemne korytarze i bawić się w fantastycznie, fantastycznych światach.
A grinding noise, followed by the sound of metal.
Jedyny zarzut, jaki miałbym na tę porę do, do tej gry, to ta walka rzeczywiście jest bardzo, bardzo prosta. Chociaż gramy postaciami na razie na zerowym poziomie, może później dojdą jeszcze jakieś opcje taktyczne bardziej, bo na razie po prostu wygląda to na wymianę, wymianę ciosów.
This door is not locked, but closes all the time.
My rzucamy na inicjatywę, przeciwnicy rzucają inicjatywę, my rzucamy na obrażenia, znaczy na przebicie klasy pancerza i później na obrażenia.
No discernible sounds come from beyond the door.
I tak w kółko, aż wy, wytłuczemy przeciwników albo przeciwnicy wytłuką nas. I to na razie jest dość proste. Może pójdą, później dojdą jakieś bardziej skomplikowane opcje taktyczne, ale i tak.
The party lifts with their combined might.
Kurczę, jakie to jest dobre. Jak ja się cudownie bawiłem. No sprawdźcie koniecznie i dodajcie tę grę do listy życzeń. Nie mam z tego żadnych, żadnych fruktów.
This stately but smaller hall seems to have served as a gallery of sorts.
Po prostu sam zobaczyłem to demo wczoraj i musiałem się z wami tym podzielić, bo to jest po prostu coś pysznego.
Crumble.
Coś pysznego. Sprawdźcie koniecznie, jeśli lubicie takie potrawy, a nawet jak nie lubicie, to sprawdźcie, bo może wam zasmakuje i się, jakby to powiedzieć, zachwycicie tym tytułem równie mocno, co ja się zachwyciłem. I teraz już kończę, bo wydaje mi się, <clears throat> że tracę głos.
The large
Tracę głos. Zagrajcie The Secret of Weepstone. Koniecznie, demo jest dostępne. Podajcie dalej i widzimy się już niedługo. Na razie, pa pa!